Halo, halo, witam serdecznie po raz kolejny w Avowed. No i w dzisiejszym materiale zobaczę takie oto regiony pod ścieżką pielgrzyma. Jeszcze w sumie mnie nie było na podobnych terenach, więc zobaczymy zwiedzanie świata i co z tego wszystkiego wyjdzie jeszcze. Więc w sumie jesteśmy rzeczywiście koło tej ścieżki, jeżeli dobrze widzę, okej. Chwilę, moment, czy ja dobrze patrzę? Czy my tu już byliśmy? Na mapie nie jest to aż takie oczywiste. A, dobra, bo się przedostaje na dalsze tereny, okej. Dobra, to ma sens. Może pamiętacie, ostatnio mieliśmy różne bohaterki z tej oto strony, ale już ich nie ma. Co ciekawe, już raczej wróciły. No dobra. A w takim razie, na czym warto by było się teraz skupić? No tak, jesteśmy na wzniesieniu. Tak, może jesteśmy na wzniesieniu, to je dokończmy. Tędy jeszcze? Czy coś bez tego jeszcze wyszło? Gdzie się przedostaję? Nawet nie widzę żadnych w sumie przeciwników do tej pory. Tam do góry. Okej. Niedźwiedź? Nie żyje. Kto go załatwił? Ktoś mnie ubiegł. Nie, tereny dosyć opustoszałe, nie widać żadnej żywej duszy. Nawet w postaci zwykłych zwierząt, czy też przeciwników. Więc nie wiem, czego się spodziewać. O, teraz coś słychać. Całkiem niezłe headshoty za 300, okej. Wrogowie mnie nawet nie zauważyli przy tym strzale. Dobra, atakuj.
Target.
A to już jest trochę wyższy poziom trudności się okazuje.
A lot of explorers end up dead here. But, hey, they're not you. Who's ready for more?
Trochę wyższy poziom trudności, tam czaszką jest wróg zaznaczony już. Przeciwnicy, więc... Nie wiem, czy konkretnie idę na dobry teren, zobaczymy jeszcze wyżej. Dobra, biorę. Tutaj. Pazury, mikstura, okej. Dobra, coś tam zyskuję. Gdzie się w ogóle udaje? Na północne tereny. Dobra, zobaczymy obecną część rzeki dzisiaj. Co jeszcze będzie w okolicy?
Right behind you.
Kurde, niszczymy już wszystkie niedźwiedzie. To już są nawet na zbyt niskim poziomie chyba. Może rzeczywiście powinienem już iść na trochę trudniejsze regiony, ale robimy wszystko po kolei oczywiście. Tam jest już trochę ciężko. Niedźwiedź z dwoma gwiazdkami. To może być ciężkie starcie.
Left flank.
Okej. A gdzie jest niedźwiedź? Tu jest! Nie mogłem go znaleźć od dłuższej pory. A to już nawet wrogów zaznaczonych na niebiesko można łatwo mordować w miarę. Tu żeśmy się trochę ulepszyli na przestrzeni poprzednich odcinków. Dobra, co my tu mamy? Jakieś informacje, skrzynie. Nic super wartościowego. No to mamy obozowisko wrogów. Tam do góry z kolei mamy wodospady tak zwane, nawet większe jaskinie są na horyzoncie. A tu jeszcze za pomocą beczki mogłem zdewastować. To by eksplodowali jeszcze w trakcie snu pewnie. Nawet nie mogę się zanurzyć, nie ma żadnych podwodnych przejść w takim razie. Okej. O, banda wrogów. Ralga? Kto to jest Ralga? O, mamy rzeczywiście większego przeciwnika pod piątką, niewidzialność. Nie, co się dzieje już? Weź się odwróć, koleś.
Co, nie mogłem zdaszować przez chwilę. A co z moją niewidzialnością? Co on robi? Biegnie tyłem do mnie, w ogóle próbuje mnie staranować, czy o co chodzi? Nie wiem. Dosyć tajemnicza sprawa. Tylko on w ogóle daszuje dziwnie. Czasami. Dobra, jakoś go zaraz obijemy. Słyszę jakieś beczki wybuchowe w moment. Nie, nie da rady tak.
Thanks, soldier.
Głowa Ralgi, Adra, okej. Nienawiść i wściekłość, które kiedyś były tak wyraźnie widoczne na twarzy tego ogra, teraz zniknęły, a zastąpiła je pozbawiona życia bladość. Zarządca nagród w rajskim porcie dobrze zapłaci za ukończenie tego zlecenia. Ta, nie wiem, czy przypadkiem nie robię jakiejś misji pobocznej w trakcie zwyczajnego eksplorowania świata. Może powinienem się skupić na misjach najpierw, kto wie. Chyba że te misje nawet by odblokowywały.
A squad mate took a bet to steal an ogre's club. He lost that bet. And both arms.
Dwuręczna broń biała, zwykła jakość, całkiem niezła chyba. Jakaś legendarna, zobaczmy. 7 zmagań, obrażenia raczej mniejsze. Ogłuszenie, szansa krytyczna, zdecydowany krok, zabicie przeciwnika zwiększa twoją szybkość ruchu o 15% na 10 sekund. Zwiększa szansę na zadanie trafienia krytycznego o 5%. I niestety nie mam, żeby ulepszać. Jeżeli chodzi o opis, ostrze tego topora jest wyrzeźbione z łopatki legendarnego wodza Ksarpiów, znanego ze swoich imponujących rozmiarów i potęgi. Za życia był niepowstrzymaną siłą na polu bitwy. Po ciężkich ranach zadanych w środku walki szybko wracał do zdrowia, a jego potężna obecność napełniła jego zwolenników śmiercionośnym zapałem. Podporządkował sobie pół tuzina innych plemion i stworzył małe imperium Ksarpiów, prawdopodobnie największe znane w historii. Gdy ten wódz w końcu umarł, ich imperium pogrążyło się w wewnętrznych walkach, a ostatecznie się rozpadło. Ale wcześniej z jego szczątków stworzono 7 zmagań, chociaż ten słynny wódz od dawna nie żyje. Niewielka cząstka jego okrucieństwa i nieustępliwości żyje w tym toporze, nasycając jego posiadacza swoją mocą. Może się jeszcze przyda, nie wiem, zobaczymy. W sumie i tak mamy lepsze raczej bronie na stan obecny. Z czego ja obecnie korzystam. 7 zmagań. Ja mam to. Obrażenie fizyczne 45, a to 64. To dlaczego mam w takim razie minus 39 zaznaczone? To jest jakieś dziwne. Plus 3, plus 3. Może jeszcze atakuje czymś innym. Nie, zobaczę ten 7 zmagań, jak się prezentuje. Będę bił z maczugi. Czy to ma rzeczywiście potencjał? Jeżeli nie, no to po raz kolejny się zamienię. Czyli to było chyba na tyle. Nie da rady już wyżej wskoczyć? O, proszę bardzo. Nie wiem, czy twórcy przewidywali podobne skoki. Na co mi to wszystko było? Jeszcze wyżej, patrzcie, jaki parkour. Wyborny. Nie, to już się mija z celem. Ta, tylko na mapie już przechodzę na trochę zbyt dalekie tereny. Weźmy się, wróćmy na początek. Jeszcze mnie kilka kwestii minęło wcześniejszych. Tędy? Co to za platformę? Ktoś sobie taras zbudował nielegalny chyba.
No tu jeszcze jest kilka kwestii, o proszę bardzo. Są kłusownicy, czy jak? A nie, to już chyba nasi.
Cheap, fertile lands. Too good to If you came all this way for arable land, you might as well get back on your ship and leave.
Rozmawiaj. Właściwie przybyłam z upoważnienia imperatora Aedyru. A w czym problem?
Problem is we've been conned out of our life savings.
A gentleman sold us his farm, sight unseen, of course. He boasted of making a fortune off the living lands.
We risked everything for this opportunity, but the place is in shambles and the earth is barren.
Zakładam, że nie ma szans na odzyskanie pieniędzy?
The scoundrel took our coin and ran. It's a miracle the deed was legitimate.
So do we find a way to squeeze life out of this dead farm? Or do we cut our losses?
Wsi to brzegu potrzebują gospodarstw. Pozwól mi pomóc wam finansowo w imieniu Aedyru. Dobra.
Oh my goodness, this is more than enough for seed, and we'll need workers for tilling the soil.
One thing at a time, my love. I don't know how to thank you, but if you want us to farm, we'll farm. Our first harvest is dedicated to Adyr, and that's a promise.
You know, sometimes it's kinder not to give people false hope.
We've weathered
Hardship is part of frontier living.
Myślę, że to będzie jakaś mini misja. Myślę, że powinno być napisane, na czym polega pomoc, że oddaję 100 kasy, bo nie wiedziałem, że na tym polega. Może nie wszyscy by się wtedy zdecydowali na pomoc. Powinno być jakieś minus 100 kasy, jakiś napis, coś w tym stylu. No cóż. Dobra, jeszcze zobaczmy poprzednie tereny, czyli mamy północne farmy tak zwane. Rabuś, co? Aedyrski rabuś. Rabusiu, co ty robisz, koleś? Weź się odsuń lepiej. Od tych farmerów niewinnych. No rzeczywiście. Raczej dosyć słabe uprawy. Dużo nie udało im się zrobić. Jakieś strachy na wróble? Co to ma znaczyć? Nie, to już więcej nie ma. Nie wiem, czego ja szukam. Szukamy znajdziek. Czy coś z tego wyjdzie? Patrzcie na to, jaki parkour.
Czasami mam wrażenie, że w ogóle mogę wypaść poza mapę. Tam jeszcze dałoby radę jakkolwiek wskoczyć. To już do miasta jest przejście. A to już po drugiej stronie to zobaczę później.
Take your best shot.
Później się zabawię z wiedźmami, czy tam z jawami. Teraz muszę się w parkour zabawić. Chcę wyjść poza mapę. Nie ma opcji. Do tej pory nie udało mi się tego zrobić. Znaczy raz w sumie byłem blisko, że byłem na terenach, które raczej nie były przewidywane do eksploracji, że były z mniejszą ilością tekstur, ale że nie wypadłem poza mapę przykładowo.
Better on our feet than in the ground.
Czegoś takiego jeszcze nie miałem, że powiedzmy spadałem przez teksturę. No to w podobnych tytułach może się zdarzać, jeżeli jest duża ilość parkouru. Więc pod tym względem gra jest powiedzmy w miarę dopracowana. Jak na razie, zobaczymy w późniejszych fazach rozgrywki. To jest jeszcze początkowa kraina. Tam jeszcze dałoby radę pewnie wskakiwać, jeszcze będę musiał zejść.
Despite the name, the Living Lands isn't an easy place to make a life, but it breeds resourcefulness.
Who pegged wine had to do with animals?
Envoy, we didn't realize you were in the area.
Two guards, wine, and a dead body. There's a story here.
Co się wydarzyło?
Bon and I caught this man trying to load a crate onto the lift. Turned out he was smuggling animancy equipment.
So we've closed this lift down, as a precaution.
Całe szczęście, że tu jesteście.
It wasn't luck. Our commander sent us to scout the area. We'll never get ahead of these smugglers unless we cut off their routes. In the meantime, sorry, you'll have to go back to the main road.
Jak to jest możliwe? Ruszcie głową. Chcecie utrudniać działania wyższemu rangą oficerowi?
Well,
Don't make her pull rank.
when you put it like that, no. Apologies. Go through.
But don't come back with anything illegal or we'll detain you. Nothing personal.
No i oczywiście, że mnie nie zatrzymają, nie ma opcji. Mogę w ogóle wszystko wziąć i tyle. Prośba o przydział. Nial. Okazuje się, że bardzo potrzebuję trzeciego generatora esencji i kolejnej partii wzmacniaczy rezonansowych. Wiem, że ostatnio trudno było wyrwać transport od naszych przyjaciół z Fior, ale mój tajemniczy mistrz dał mi do zrozumienia, że mają więcej niż mogą wykorzystać, więc kilka mogliby nam oddać. Jeśli będą się awanturować, pozwalam ci zaoferować im dodatkowego sellinga za każdą maszynę.
Z jaką się rozstaną. Załączam też coś ekstra dla ciebie. Krocz w świetle Sargamis. No i został zaatakowany. Dobra, wszystko zabieramy. Z miejsca zbrodni. Co, nie żyje? Chyba tak. Przykra sprawa. Tam jeszcze niżej będę zeskakiwał. Chyba. Tu jeszcze są tereny w sumie. Wokół portu. Dobra, może w takim razie jeszcze zeskoczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ryzykowny parkour. Nie wiem, czy tam nasz przypadkiem nie zginie w związku z tym. Trochę życia stracę, ale nie ma tragedii. Tam chyba nie doskoczymy, to już zbyt daleko. Zarośnięte rubieże. Dobra, i co my tu mamy? Notatka. I co jest pod F? Notatka zaplamiona łzami. Uwięziony, schwytany w pułapkę, odizolowany. Nie ma dokąd pójść. Zapasy się skończyły. Mam wybór. Przeżyć pozostałe mi dni w bólu i coraz większym głodzie lub odejść od bogów, lub odejść do bogów teraz własnej ręki. Wygląda na to, że nie ma wyjścia. Ale nie, wciąż jest jedno wyjście. I to on? A co jest? Jak się przeszukuję, już zapominam. Tarcza okrągła i pistolet zwykłej jakości. Kurde, myślałem, że będzie coś więcej. Się bohater świecił na kolor wysokiej jakości. Progi Iwony. Tyle trupów na każdym kroku. Tam jeszcze bym skoczył, okej, zaraz to zobaczę. A tędy? O, mamy wytrych. No, to jest winda, okej. Może się przyda. A tymczasem wskakujemy chyba do zamczyska po raz kolejny. Jakiś skrót, czy o co chodzi? Nie kojarzę terenów. Dobra, zabieramy wszystkie krakersy, czy co tam jeszcze było. O, patrzcie na to, jeszcze więcej. Ukryta ścieżka za wodospadem.
Łaska Ondry. Lek przepływowy, zdrowie regeneruje się, gdy jesteś mokry. <laughs> Co? Idealnie okrągły kształt tego koralowca sugeruje, że nie powstał on naturalnie, ale raczej został ukształtowany przez wykwalifikowanego koralomurarza. Zachowuje swój żywy kolor, co sugeruje, że koralowiec nadal żyje, mimo że został wyjęty z wody. Po zanurzeniu kolory pierścienia są jeszcze bardziej wyraziste i posiadacza ogarnia poczucie spokoju. To dosyć interesujące. Pierścienie. Jaki to ja mogę build stworzyć na podstawie czegoś podobnego? Bez przerwy muszę być mokry. To może jakieś umiejętności, które by, nie wiem, sprawiały, że wokół się woda pojawia. Brakuje czegoś podobnego. O, jeszcze fiolka. Jeszcze coś słyszę w sumie nieopodal. Nic? Coś tu słychać, może za ścianą, nie wiem. Dziwna sprawa. Albo pod nami, nie wiem. Na razie dużo zrobić raczej nie mogę. Ta, pewnie za ścianą coś się znajduje. A to już z zupełnie innej perspektywy. Może tam bym jeszcze wskoczył. Nie, to już chyba zbyt wysoko. Chyba że mój parkour jest naprawdę legendarny. Od góry tędy? W sumie myślę, że jest to możliwe. A raczej twórcy by nie przewidywali podobnego podejścia. No nie wiem. Nie, dobra, nie ma co kusić losu. Zabarykadowane, czyli z drugiej strony, okej. Czy co, już więcej nie zrobię? Nie, jeszcze mamy jakieś nowości, nie sprawdzałem tych terenów w sumie jakoś super szczegółowo. Okej, coś tam zyskuję. A tam jeszcze są przejścia do podziemi, okej, dobra.
For you! You're mine now!
I co, tutaj każdy wróg ma ataki dystansowe kamany. Nawet pająki, nawet jak walczyłem na niedźwiedzie, to też miały ataki dystansowe, potrafiły pluć powietrzem.
Co jest jednak dosyć nierealistyczne.
Hope you don't mind pirates.
Coś tu słyszę? Tędy? Zobaczmy jeszcze pod tym budynkiem. Nie, chyba już nic nie ma. Przecież wydawało mi się, że coś słyszałem. Ta, ten teren już zwiedzałem jakiś czas temu, ale to od razu się udawałem na południe. Natomiast jeszcze widziałem przed chwilą inne interesujące kwestie, na których się zaraz skupimy. Co jest? Nie mogę się wdrapać? Tędy. Powieszono na ścianie ryba trofeum. Na tej drewnianej płytce powieszono zaskakująco małą rybę. Na niewielkiej tabliczce z brązu napisano: pierwszy połów Ediego, niech to będzie początek długiej i pomyślnej kariery wędkarskiej. Tu mamy pierwsze trofeum rybaka, można tak powiedzieć. I co, tyle? Ta, bo z tego co widzę, mamy jeszcze większe dungeony, na których bym się zaraz skupił. Bo tam już wyżej byłem, tak? Chyba przed chwilą nawet, okej. Dobra, w takim razie jeszcze się ulepszmy, uleczmy. Co mi zagwarantuje dwie rzeczy naraz, tak? Tak. Okej, może być. No i zobaczmy, straszne dungeony. Wejście, legowisko pająków? Dobra, ryzykujemy.